Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdźmy sobie przez szybką poradę od Bubble o tym, jak użyć warunków do wyświetlania, do zmiany wyglądu naszych kontrolek przez to, jak ten warunek się będzie zmieniał. Jak to zrobić? Zróbmy sobie najpierw nową stronę, żeby zacząć od pustej palety. Dodajemy sobie jakiś element, obojętnie jaki, na przykład taki przycisk. Usuńmy mu styl, żeby nam nic nie przeszkadzało. Możemy tu sobie usunąć też te warunki i przejścia. Ok, więc mamy czyściutki przycisk. Jak go sobie wyświetlimy, to wygląda w taki sposób. Najeżdżamy na niego, klikamy, nic się z nim nie dzieje. Teraz możemy dodać sobie warunki wyświetlania takiego naszego przycisku. Tutaj wchodzimy w zakładkę Conditional i tutaj definiujemy różne rzeczy. Na przykład, jeśli ten przycisk jest, na niego najedziemy, to wtedy możemy zmienić kolor, background color na na przykład czerwony. Zróbmy preview i zobaczmy, jak wygląda. Jak teraz najeżdżamy, to ten kolor nam się zmienia. Możemy tutaj sobie zobaczyć tym przyciskiem on-off, jak wygląda, kiedy ten warunek jest na true, czyli włączony, i kiedy jest wyłączony. Ale to nie ma w ogóle wpływu na to, jak tak naprawdę zachowuje się nasza aplikacja. To ma tylko wpływ ten przycisk on-off, czy jak będziemy widzieli tu sobie w naszym stanie deweloperskim, jak sobie dewelopujemy naszą aplikację i widzimy tutaj, to to właśnie tutaj możemy sobie podejrzeć, jak to wygląda. I takich warunków możemy dać tutaj dużo więcej. Nie tylko na to, kiedy when, bo i kiedy jest when właśnie hovered, to wtedy możemy zrobić kilka różnych akcji. Tutaj właśnie to ustawiasz, na przykład zrobimy bold, czyli pogrubimy sobie ten napis. Jak znowu najdziemy na ten przycisk, to tak samo możemy zrobić inne rzeczy, może bold i italic. No, też może być, prawda? I tutaj musimy zaznaczyć, że to będzie italic, więc to wszystko zawiera się do jednego warunku, że będzie pogrubiony, będzie italic i będzie background color zmieniony, ale możemy też zdefiniować kolejne warunki, jak na przykład ktoś this button is visible, na przykład isn't visible i tak dalej. Tu można jeszcze dodać sobie inne customowe stany takiego przycisku, is pressed. Jak ktoś nacisnął nasz przycisk, to możemy sobie zmienić font color na przykład na, na czarny albo na, niech będzie na czarny. O. Więc teraz znowu odświeżymy aplikację, najeżdżamy, zmieniają się rzeczy, zobaczcie, pogrubia się napis, przekrzywia, jak naciśniemy na to i przytrzymam, to robi się czarny font. I tych warunków znowu. Mamy taki warunek, możemy znowu zrobić kilka akcji na to, jak sobie naciśniemy przycisk, więc o, na przykład możemy ustawić kolor. Jak najeżdżamy na nasz przycisk, to zmienia się background color na czerwony, ale jak naciśniemy, to zmienia się na taki purpurowy.
I tak samo możemy znowu dalej zdefiniować kolejne akcje pod ten konkretny warunek naciśnięcia przycisku i możemy zdefiniować kolejne warunki. A jeszcze znowu, na przykład current user, e, mail jest coś tam, coś tam, coś tam. I tu wtedy możemy zrobić takie, a takie inne rzeczy. Tak naprawdę masę rzeczy możesz tu zrobić, bo zobacz, że nie tylko te warunki zależą od samego przycisku, ale też od przeróżnych innych rzeczy, od tego, co się dzieje z innymi naszymi kontrolkami, od tego, co dzieje się w naszej bazie danych. Tak naprawdę, jak jesteś kreatywny, możesz zrobić tutaj wszystko. To tyle na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do moich kolejnych materiałów. Cześć!